Witam. W tym zadaniu mamy podane dwa wielomiany i musimy obliczyć ich sumę, różnicę oraz iloczyn. Ok, no w od x to jest x do trzeciej plus 5x kwadrat plus 1, a v od x to jest x kwadrat minus x minus 1. No więc tak naprawdę to podstawowe wyrażenie to nie jest nic trudnego, no ale takie zadania też trzeba umieć robić. No więc dodajmy sobie te dwa wielomiany do siebie. W od x to jest x do trzeciej, dodać 5x kwadrat, dodać 1. Na v od x to jest x kwadrat minus x minus 1. Ok, no jak mamy dodawanie, tak naprawdę nie musimy mieć żadnego nawiasu. Oczywiście dodawanie jest przemienne, więc będziemy mieli po prostu, no tutaj mamy tylko jedno x do trzeciej, czyli będziemy mieli x do trzeciej. Dalej, tu mamy 5x kwadrat i mamy x kwadrat, czyli będziemy mieli plus 6x kwadrat. Tutaj w od x nie mamy żadnego x w pierwszej potędze, czyli będziemy mieli po prostu minus x. No i tu mamy plus 1, minus 1, czyli będziemy mieli po prostu 0. Czyli to jest wynik naszej sumy. Jak to będzie z różnicą? No znowu zapisujemy sobie x do trzeciej, dodać 5x kwadrat, dodać 1 i odejmujemy tego v od x, czyli odjąć x kwadrat, odjąć x, odjąć 1. Czyli teraz opuszczając nawias już musimy sobie zmienić znaki. Więc będziemy mieli x do trzeciej dodać 5x kwadrat, dodać 1, odjąć x kwadrat minus minus x, czyli będzie plus x i plus 1. No zatem, no x do trzeciej znowu mamy tylko jedno, czyli będziemy mieli po prostu x do trzeciej, dodać. No mamy 5x kwadrat, odjąć x kwadrat, czyli to będzie po prostu dodać 4x kwadrat. Mamy 1x w potędze pierwszej plus x, no i plus 1 dodać 1, czyli dodać 2. No i to jest nasz wynik odejmowania. Ok, no jak to będzie z mnożeniem? No znowu zapiszmy sobie x do trzeciej dodać 5x kwadrat dodać 1. No i mnożymy to razy x kwadrat odjąć x odjąć 1. No z mnożeniem będzie najwięcej liczenia, tak naprawdę musimy wszystko ze wszystkim wymnożyć. Czyli no x do trzeciej, najpierw przemnóżmy sobie x do trzeciej z każdym z tych czynników, czyli będziemy mieli x do trzeciej razy x kwadrat to jest x do piątej. Ok, x do trzeciej razy minus x to jest minus x do czwartej i x do trzeciej razy minus 1 to jest minus x do trzeciej. No dalej, 5x kwadrat teraz. A co mamy dodać? No 5x kwadrat razy x kwadrat to jest 5x do czwartej. Ok, 5x kwadrat razy minus x to jest minus 5x do trzeciej. I 5x kwadrat razy minus 1 to jest po prostu minus 5x kwadrat. Dobra, no i teraz jedynkę mnożymy razy całe v od x, czyli po prostu to jest dodać całe v od x, można by sobie zapisać, ale to i tak po prostu zapiszmy, że to jest plus jeszcze x kwadrat, odjąć x, odjąć 1.
No i to się równa. No musimy teraz w jakiś sposób uprościć. No x do piątej jest tylko jedno, czyli na pewno przypisujemy x do piątej. No i teraz, jak to jest x do czwartej, mamy tutaj minus x do czwartej i mamy plus 5x do czwartej. Więcej x w potędze czwartej nie ma, czyli zapisujemy plus 4x do czwartej. No teraz patrzymy na x do potęgi trzeciej. Tu mamy minus x do trzeciej i mamy minus 5x do trzeciej. No czyli więcej już x do trzeciej potęgi nie mamy, czyli to jest minus 6x do trzeciej. No dalej, x kwadrat, tu mamy minus 5x kwadrat i dodać x kwadrat, więc to jest minus 4x kwadrat. X w potędze pierwszej jest tylko tutaj, więc mamy po prostu minus x i minus 1. No i to jest wynik naszego iloczynu.